Cześć, mam dla Ciebie dzisiaj fajną funkcję suma iloczynów. Stwierdziłem, że pokażę Ci ją po tym, jak niedawno zadzwonił do mnie klient znowu, trochę inny tym razem, i poprosił o to, żebym pomógł zliczać wartości zamówień konkretnego klienta. Na podstawie oczywiście kolumny z cenami i kolumny z ilościami zamówionych sztuk. Zapraszam.
Jest taka funkcja suma iloczynów, która pozwala na wskazanie kilku tablic i elementy tej, tych tablic będą przez siebie przemnożone, a na końcu wynik tych iloczynów, czy wyniki tych iloczynów zostaną zsumowane. Bardzo prosty przykład, kiedy liczę sobie wartość zamówienia i ilości przemnażam przez ich ceny i na końcu mam sumę. Mogę sobie oczywiście napisać, że równa się ilość razy cena i potem przyciągnąć. No i na koniec zrobić sumę. Mam. Ale mogę bez potrzeby dodawania tej kolumny, mogę sobie tutaj napisać suma, jeszcze raz suma iloczynów, proszę bardzo. I ta funkcja wystarczy, że wskażę w niej jakieś tablice, które muszą mieć ten sam wymiar. Przypominam, do dwustu pięćdziesięciu pięciu tablic mogę wskazać nawet. Czyli wskazuję sobie tablicę z ilością i wskazuję sobie tablicę z ceną. I wynik mam taki sam, piętnaście tysięcy trzysta trzydzieści cztery złote. Może jeszcze zmienię format. Ok. Ale co gdybym chciał policzyć sobie, czy sumować tylko i wyłącznie zamówienia z kwietnia? Tutaj mamy jakieś daty majowe i kwietniowe. Musiałbym dodać do tego jakiś kolejny warunek. Jaki? Dołożę sobie tutaj taki warunek, że miesiąc, jest taka funkcja miesiąc, wskażę w tej funkcji daty i teraz chcę, dodam sobie tutaj średnik jeszcze, chcę, żeby te daty, czy ten miesiąc był równy cztery, czyli wszystkie z kwietnia. Jeżeli tutaj będzie miesiąc daty cztery, no to będę miał tablicę wyników odpowiednią. Teraz przejdę sobie jeszcze do kreatora. No i zobacz, mam tutaj fałsz, prawda, fałsz, prawda. Czyli jeżeli jest miesiąc rzeczywiście kwiecień, no to będzie prawda. Jeżeli jest maj, no to będzie fałsz. Tylko że takie fałszy i prawdy nie dadzą mi wyniku.
Muszę sobie ten miesiąc, czy wyniki tej funkcji miesiąc tej tablicy zamienić na zera i jedynki. No bo jeżeli przemnożę coś przez zero, to wyjdzie zero. Jeżeli przez jeden, no to wyjdzie mi dokładnie ten wynik mnożenia tych dwóch tablic, czyli ilości razy cenę. Więc mogę sobie użyć tutaj takich dwóch minusów, które zamieniają zera na jedynki, czy bardziej fałsz na zero, a prawdę na jedynkę. No i teraz jak sobie przejdę do funkcji, zobacz. zero, szesnaście, pięćdziesiąt jeden. Czyli jak jest zero, no to wynik mnożenia tych dwóch elementów będzie zero. Jak jest jedynka, no to będzie cztery razy osiemdziesiąt. No i teraz jak dam OK, to mam tylko i wyłącznie sumę wartości z kwietnia. No, gdybym sobie tutaj może skopiował tą formułę i dał niżej i zamienił tutaj czwórkę na piątkę, to mam maj. No i zobaczymy, jaka będzie suma wszystkiego. Jest wynik końcowy prawidłowy.